Kiedy w 2010 roku debiutowała Dacia Duster, chyba mało kto spodziewał się, jak ogromnym sukcesem okaże się SUV z Rumunii. Ale zobaczcie, potem z każdym liftingiem i każdą nową generacją ten SUV nabierał charakteru i też stawał się coraz bardziej popularny. Aż w 2022 roku był najchętniej wybieranym SUV-em w Europie. Do tej pory w ciągu 14 lat produkcji sprzedano aż 2 200 000 egzemplarzy Dustera, a w fabryce w Rumunii w Pitesti zjeżdża ich z taśm aż 1000 sztuk dziennie. No i docieramy do 2024 roku, gdy na rynku debiutuje Dacia Duster trzeciej generacji. Trzecia generacja Dacia Duster bazuje na platformie CMFB, ale zachowała wymiary poprzedniczki. Mierzy 4 metry 34 cm długości, 1,81 m szerokości i 1,66 m wysokości. Różnice są milimetrowe i właściwie pomijalne, ale zaskakujące jest to, że rozstaw osi skrócił się o 1,5 cm. Design nowego Dustera jest wyraźnie inspirowany koncepcyjnym modelem Bigster. No i jeśli taki większy SUV Daci miałby się pojawić, to przypuszczam, że będzie to po prostu Duster XL. I teraz zobaczcie, chociażby już po masce widać, że jest to samochód, który ma więcej takich stylistycznych cech offroadowych. Te przetłoczenia chociażby, ten wyraźnie zaznaczony zderzak, reflektory LEDowe z tym motywem litery Y, które moim zdaniem nadają temu jeszcze taki bardzo nowoczesny wygląd. W ogóle nowy Duster jest daleki od tego wrażenia auta budżetowego, które mógł sprawiać jeszcze kilka generacji temu. Wzdłuż i wokół nadwozia wszędzie mamy te plastikowe osłony, które mają chronić blaszane elementy. No i szczególnie to tutaj widać na tej wkładce na przednich drzwiach, co może niektórym wręcz przypominać Land Rovera Defendera. Co ciekawe, wszystkie te elementy zostały wykonane z tworzywa o nazwie Starkle, to jest plastik specjalnie opracowany do tego samochodu. Jak się przyjrzycie blisko, to widać tutaj takie drobinki jasne. To z tego powodu, że 20% surowców do tego tworzywa pochodzi z recyklingu. No i przede wszystkim też dzięki temu mniej widać ewentualne zarysowania, które mogą się tutaj pojawić. Zwrócę uwagę na jeszcze jeden ciekawy detal. Tutaj w rogu szyby producenci lubią teraz umieszczać różnego rodzaju detale. W Dusterze jest to po prostu miniatura Dustera, która wjeżdża pod górę. Tylna szyba jest pochylona dużo mocniej niż w poprzedniku i pojawił nam się też tutaj dłuższy spoiler. Ma to oczywiście związek z aerodynamiką, jak w wielu innych nowych samochodach. Jeśli chodzi o bagażnik, to Dacia podaje tutaj bardzo wiele wartości, ale myślę, że to do zapamiętania to jest 472 litry.
To jest pojemność wykonana przy pomocy metody VDA, czyli przy pomocy tych cegiełek, czyli ta najbardziej powszechna metoda dająca porównywalność z konkurencją. W cenniku Dacia Duster spotkacie się też z innymi wartościami. Niektóre nawet przekraczają 500 litrów, ale to jest pomiar wykonany według normy ISO, czyli w inny sposób. To, o czym musicie pamiętać, to w zależności od tego, jaką wersję napędu wybierzecie, to będzie się też różnił bagażnik. No bo na przykład w przypadku hybrydy, która ma najmniejszy bagażnik, gdzieś trzeba było jeszcze zmieścić baterię trakcyjną. Także tam tracicie trochę pojemności, natomiast największy bagażnik otrzymacie w wersji z napędem na przednie koła i bez układu hybrydowego. Możecie tutaj też zamówić sobie regulowaną podłogę i wówczas będziecie mogli po złożeniu oparć kanapy uzyskać równą przestrzeń. W tym egzemplarzu akurat nie ma tego dodatku, jest po prostu zwykła podłoga, ale nawet tutaj pod podłogą widzę, że jest trochę miejsca na drobiazgi. Dla niektórych wersji jest też dostępne pełnowymiarowe koło zapasowe, które szczególnie przyda się tym, którzy często jeżdżą po nieutwardzonych drogach. Ponadto mamy tutaj w bagażniku dwa haczyki i kilka punktów mocowań do akcesoriów U-Clip. To są takie elementy, które można przyczepiać w różnych miejscach w kabinie, w ten sposób na przykład dokładając sobie uchwyt na kubek, albo na przykład tutaj od wewnętrznej strony klapy można sobie też przypiąć dodatkowe oświetlenie.
Dla miłośników biwakowania Dacia przygotowała akcesoria In Nature. Pakiet Sleep to materac i skrzynia ze sklejki, która kryje też schowek i mały stolik. Rozłożenie takiego łóżka wymaga jednak złożenia kanapy i przesunięcia przednich foteli maksymalnie do przodu. Ponieważ w takim układzie zostaje już bardzo mało miejsca na bagaż, można go umieścić na nowym bagażniku dachowym. Maksymalne obciążenie to 80 kg.
Zanim otworzę tylne drzwi, otworzę wlew paliwa. To dlatego, że dzieje się to teraz w taki cywilizowany sposób. W poprzednich generacjach Dustera trzeba było pociągnąć dźwignię z miejsca kierowcy. No i mamy też inne klamki. Tylne drzwi otwiera się nadal przy pomocy takiej kasetowej klamki, ale umieszczonej na słupku. Natomiast przy przednich drzwiach jest już taka wygodniejsza klamka, którą się ciągnie, a nie trzeba jej tak do góry jak w poprzedniku. Ilość miejsca na kolana jest właściwie porównywalna z poprzednią generacją. Im powiedział, że jest zupełnie wystarczająca. Podobnie mam też dobrą swobodę ruchu dla stóp, no i ten tunel też nie jest jakiś bardzo wysoki, mimo tego, że siedzimy w wersji 4x4. Różnica polega tak naprawdę na oparciu, bowiem w poprzedniej generacji ono kończyło mi się gdzieś tutaj. Tutaj jest wyższe, przez co jest takie wrażenie lepszej przytulności. Siedzę też w wersji Extreme, która ma wyjątkowe obicia foteli. Zostały one wykonane z takiego materiału, który ma być szczególnie łatwo zmywalny w razie gdyby się zabrudził, czyli coś dla rodzin, ale też dla tych, którzy lubią żyć aktywnie, na przykład z psem, albo lubią wędrówki i rzucają tutaj jakieś niekoniecznie czyste ubrania. W kokpicie też mamy gruntowną zmianę stylu, no i znowu pojawia nam się ten motyw litery Y, chociażby na nawiewach.
Dobra wiadomość, zostały zachowane fizyczne przyciski do obsługi klimatyzacji. Zła wiadomość, zniknęło kilka innych. Są one teraz skupione na 10-calowym ekranie, który działa naprawdę całkiem dobrze i ma też fajną, wyrazistą grafikę. To wszystko wygląda lepiej, niż można by się spodziewać po no jednak marce budżetowej i właściwie sterowanie na ekranie nie sprawia większego kłopotu. No, szkoda, że umieszczono regulację głośności tutaj na górze. Z perspektywy kierowcy można to robić tym tradycyjnym satelitą w stylu Renault. Natomiast co ciekawe, ten 10-calowy ekran wcale nie jest standardem. W podstawowej wersji otrzymujemy w tym miejscu nic. I wówczas radiem steruje się wyłącznie poprzez mały ekran między zegarami, bowiem w podstawowej wersji są analogowe zegary z małym ekranem. Natomiast tutaj mamy 7-calowy ekran wirtualnych zegarów, gdzie można zmieniać sobie część wskazań, ale mówiąc szczerze, nie mamy tutaj jakiegoś wielkiego wyboru. Materiały oczywiście pozostały głównie twarde, ale muszę przyznać, że dzięki tej kolorystyce z zielenią, z miedzią, tymi różnymi fakturami, to wszystko sprawia bardzo fajne wrażenie. Po raz pierwszy w Daci Duster mamy też indukcyjną ładowarkę do telefonu. W tym miejscu dodatkowa półka, dwa uchwyty na kubki, na coś do pisania. Pod podłokietnikiem też całkiem spory schowek oczywiście przed pasażerem, także rozplanowanie tego kokpitu, mimo materiałów, które może nie robią najlepszego pierwszego wrażenia, jest całkiem w porządku i mam też wrażenie, że poprawiła się pozycja za kierownicą. Obok ekranu jest taki uchwyt na telefon, który znamy już z innych modeli Daci. No i to też działa w tym systemie U-Clip, czyli teoretycznie możemy go sobie też wpinać w innych miejscach albo umieścić tutaj inne akcesorium. W nowej Daci Duster dostępne będą trzy różne silniki. Podstawowa jednostka to trzycylindrowe 1.0 turbo z fabryczną instalacją gazową. Zbiornik LPG mieści 51 litrów, ten na benzynę 50 litrów, czyli na jednym tankowaniu obu tych zbiorników można przejechać około 1300 km. Także propozycja dla tych, którzy lubią jeździć ekonomicznie i daleko. Drugi wariant to z kolei ta miękka hybryda TCE 130. Też mamy tutaj silnik trzycylindrowy, ale o pojemności 1,2 litra i jest on wspomagany rozrusznikiem generatorem o mocy 16 koni mechanicznych. Co ciekawe, ta jednostka potrafi pracować w cyklu Millera, dzięki temu osiąga wyższą sprawność. Natomiast generator rozrusznik ładuje i jest zasilany z baterii o pojemności 0,8 kWh i ten silnik jest jedynym, który można też łączyć z napędem na 4 koła. Trzeci wariant to 140-konna hybryda, która znana jest już m.in. z Renault Clio czy Captura. Mamy tutaj jednostkę czterocylindrową wolno O pojemności 1,6 litra. Sama ta jednostka benzynowa osiąga moc 94 koni i jest wspomagana kilkoma silnikami elektrycznymi. Także łączna moc układu wynosi tutaj 140 koni i mamy tutaj połączenie z tą nietypową skrzynią Multimode, która oferuje 4 przełożenia dla silnika spalinowego i 2 przełożenia dla jednostki elektrycznej. Jak widzicie, akumulator jest tutaj znacznie większy niż w tej miękkiej hybrydzie. Pomimo tego, że ma pojemność 1,2 kWh, czyli w sumie niewiele więcej niż ta bateria w miękkiej hybrydzie, to zastosowano tutaj już układ chłodzenia cieczą, a to dlatego, że cała ta hybryda pracuje pod znacznie wyższym napięciem. Tam mieliśmy 48 V, tutaj mamy aż 230 V, a to dzięki temu, że tą hybrydą można w mieście jeździć nawet przez 60-80% czasu właśnie na napędzie elektrycznym. Także Renault obiecuje tutaj największe oszczędności paliwa. Jadę teraz wersją hybrydową, tą 140-konną, na górskiej drodze. To jest układ napędowy, który bardzo polubiłem w Clio i Capturze. No, Dacia Duster jest nieco większym samochodem i zastanawiałem się, czy ten układ hybrydowy w takim aucie nie będzie trochę przeciążony. Podróżujemy tylko we dwóch, bez dużego bagażu. Natomiast mimo tego, że jedziemy pod górkę i wciskam dosyć mocno gaz, silnik spalinowy słychać, no to jest relatywnie niewielka jednostka 1.6 wolnossąca. Natomiast nigdy ona nie staje się irytująca, nigdy nie zaczyna być tak, to brzmienie tak donośne, jak na przykład pamiętamy to jeszcze no, z tych pierwszych hybryd Toyoty, tam 2 czy 3 generacje temu. Także ten układ moim zdaniem całkiem dobrze sprawdza się też w Dusterze. Tym bardziej, że to wcale nie jest tak ciężki samochód. Ta wersja Hybrid 140 waży 1390 kg i jest najcięższą w gamie. Natomiast Duster z podstawowym silnikiem, tym 1.0, waży zaledwie 1276 kg w podstawowej wersji. Jest to oczywiście minimalna masa. Relatywnie niska masa jak na dzisiejsze standardy powoduje też, że to auto bardzo przyjemnie, lekko się prowadzi. Niestety nadal jest tak, że Duster ma dosyć mocno wspomagany układ kierowniczy, ale w porównaniu z poprzednią generacją i jeszcze tą wcześniejszą, zauważam tutaj jednak no, wyraźny progres. Mało tego, dzięki temu, że jest tutaj duży skok zawieszenia, ten samochód no, nie boi się przechylać w zakrętach. Dacia tutaj wyznaje taką filozofię, że przechyły nadwozia w zakrętach nie są przestępstwem. I powiem Wam, że w porównaniu z tym, co się w większości nowych SUV-ów w tej klasie otrzymuje, to jest całkiem fajne, bo rzeczywiście jak się wchodzi w ten zakręt, to nadwozie się tak przechyli, ten samochód daje się po prostu dobrze kontrolować. Oczywiście Dacia Duster nie służy do sportowej jazdy. Teraz też jak kilka razy pod górkę próbowałem dynamicznie przyspieszyć, jest całkiem fajny zryw tej jednostki elektrycznej.
To szczególnie przyjemnie czuć podczas jazdy w mieście. Natomiast przez to, że mamy tylko 4 przełożenia silnika spalinowego, no to czasami mija chwila, zanim po naciśnięciu gazu skrzynia redukuje bieg, silnik spalinowy wejdzie na obroty i tej mocy pojawi się więcej. To nie jest taki układ napędowy do sportowej jazdy, zdecydowanie do oszczędnej i przede wszystkim komfortowej. Moim zdaniem hybryda jest świetnym wyborem dla tych, którzy dużo podróżują po mieście, bo po prostu wtedy często wykorzystuje się napęd elektryczny, jeździ się cicho, niezwykle płynnie, też przy niskich prędkościach pracuje ten układ hybrydowy. No i niestety ta hybryda 140 jest jedynym wariantem silnikowym, który ma automatyczną skrzynię biegów. Po prostu jest tutaj standardem, natomiast do pozostałych wersji niestety nie można zamówić żadnej automatycznej przekładni. Powiedziałem o tym, że hybryda niekoniecznie jest dla tych, którzy jeżdżą, lubią jeździć sportowo. No, od 0 do 100 km rozpędza się w 10,1 sekundy i maksymalnie można osiągać prędkość 160 km na godzinę. W naszym kraju i tak jest to więcej niż jest dozwolone. Natomiast to ograniczenie wynika po prostu ze specyfiki konstrukcji skrzyni biegów. Pozostałe wersje silnikowe Dustera pozwalają osiągać nieco wyższą prędkość maksymalną. Pewnie zastanawiacie się, jak z wyciszeniem Dustera przy takich prędkościach. Ja nim nie jeździłem szybciej niż 125 na godzinę i akurat też wiał dosyć silny wiatr, więc wyraźnie było niestety słychać tutaj ten szum powietrza. Więc na taką ocenę wyciszenia kabiny niestety trzeba będzie jeszcze poczekać do testu w Polsce. Pewnym minusem hybrydy jest niestety to, że można tutaj pociągnąć przyczepę o maksymalnej masie tylko 750 kg. W przypadku podstawowego silnika 1.0 jest to 1200 kg, natomiast ta miękka hybryda o mocy 130 koni pozwala pociągnąć przyczepę o masie 1500 kg. I to niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z wersją przednionapędową, czy też 4x4. Miałem okazję też przejechać się Dacią Duster z tym silnikiem trzycylindrowym 1.2, tą miękką hybrydą, z manualną skrzynią biegów, z napędem na przód i 4x4. I zauważyłem ciekawą rzecz. W przypadku przednionapędowej wersji jest inna skrzynia biegów, ma inne przełożenia, przez co przy niskich prędkościach silnik potrafi nieco nerwowo reagować na gaz. Trzeba naprawdę bardzo precyzyjnie naciskać pedał przyspieszenia, żeby poruszać się z takimi niskimi prędkościami, na przykład w korku. Z kolei wersja 4x4 ma inne przełożenie i też nieco inne oprogramowanie silnika i dużo harmonijniej reaguje na gaz. Więc gdyby Was to zraziło po na przykład jeździe testowej wersją przednionapędową, rozważcie tą czteronapędową. Naprawdę ona dużo przyjemniej jeździ.
I nawet podczas takich krótkich jazd było to dla mnie zauważalne. Poza tym ten trzycylindrowy silnik 1.2, który jest w miękkiej hybrydzie, muszę pochwalić za bardzo dobrą kulturę pracy. Właściwie nie czuć żadnych wibracji przenoszonych na nadwozie i też pod obciążeniem ten silnik nie robi się hałaśliwy. Chyba nawet tutaj ten czterocylindrowy silnik w pełnej hybrydzie 140-konnej dociera nieco donośniej do uszu podróżujących. A może po prostu jest to też związane z tym, że przez znaczną ilość czasu, Dacia twierdzi, że w mieście jest to nawet 80%, hybrydowym Dusterem można się poruszać na tym odzyskanym prądzie. No i wówczas jak jedziemy na silniku elektrycznym, no to jest przyjemna cisza. Jak włącza się silnik spalinowy, ta cisza jest natychmiast przerywana. No jednak ten silnik spalinowy nie jest tak doskonale wyciszony jak w hybrydach tego typu, no nie wiem, na przykład Toyoty. Przesiadłem się teraz do Dacii Duster z napędem 4x4 i ruszam nią na taki tor offroadowy. Oczywiście spreparowany na możliwości tego samochodu. Dacia mówi, że jak na SUV-a tej klasy to auto potrafi wiele i też przez klientów zawsze było cenione za swoje zdolności terenowe. No ale oczywiście nie jest to prawdziwa terenówka. Nie ma tutaj chociażby blokad mechanizmów różnicowych, nie ma reduktora, ale za to jest taka jedynka, która pozwala w terenie relatywnie bezpiecznie jeździć z niskimi prędkościami i jednocześnie z wykorzystaniem momentu obrotowego przy tych niskich prędkościach. Napęd 4x4 jest dostępny za dopłatą 11,5 tysiąca złotych. Tylko w jednej wersji silnikowej jest to TCE 130, czyli 130-konne 1.2 turbo. No i co my tutaj otrzymujemy? Przede wszystkim mamy możliwość regulacji trybów jazdy. Ja w tym momencie sobie wjechałem w trybie automatycznym, jest jeszcze tryb Eco, a ponieważ podróżujemy po piachu, to przełączam na tryb piasek i błoto. Poza tym mam jeszcze dostępny tryb śnieg i tryb lock, którego też tutaj jeszcze będę wykorzystywał. No, na razie jedziemy taką dróżką, która można powiedzieć, że jest coś, co można w niektórych przypadkach spotkać, dojeżdżając na przykład do działki. Natomiast w tym momencie już może mi się przydać kamera. Mamy tutaj kamerę 360 stopni, dzięki której widzę, co się dzieje przede mną. Włączyłem sobie w tej chwili asystenta zjazdu. W momencie, jak trzymam wciśnięte sprzęgło, to on sam reguluje prędkość. I podjeżdżamy i znowu mogę sobie włączyć kamerę, żeby zobaczyć, co jest przed samochodem. Ok, mamy ponownie stromy zjazd i tutaj już naprawdę muszę bardzo powoli jechać, Wykorzystywać hamulec i mogę tutaj na głównym ekranie obserwować wskaźniki przechyłu. Mam wskaźnik przechyłu wzdłużnego, mam wskaźnik przechyłu bocznego. W tym momencie osiągnęliśmy wartość 21 stopni. Jeśli chodzi o kąt natarcia Dacia Duster, wynosi on 31 stopni, tymczasem kąt zejścia to jest 36 stopni. No i jedziemy sobie takim trawersem. Przechył boczny w tym momencie sięga 25 stopni. No już jest efekt. Ja już w tym momencie mam tu takie uczucie w żołądku. Ci z Was, którzy jeździli w offroadzie, a nie są jakimiś specami, wiedzą, o czym mówię. Ci, którzy zjedli zęby na jeździe offroadowej, pewnie się tylko śmieją. Powiedziano mi, że tak mniej więcej do 30 stopni Dacia Duster przechyłu bocznego jest w stanie utrzymać. Lepiej się do tej granicy już potem nie zbliżać. Mimo tego, że mamy trzycylindrowy silnik, który dość specyficznie reaguje na gaz, to akurat w tej sytuacji nie ma żadnego problemu, żeby utrzymać stałą prędkość, żeby samochód sobie stabilnie jechał. Poza przechyłem bocznym mogę też tutaj śledzić rozkład momentu między osie napędu 4x4. I wjeżdżamy na kolejny trawers. I w tym momencie specjalnie tak powoli podjeżdżam, żeby zobaczyć, jak będzie zachowywała się ta symulowana blokada mechanizmu różnicowego. No po prostu działa to w ten sposób, że w momencie, kiedy koło traci przyczepność, jest przyhamowywane, żeby moment trafił na to koło z lepszą przyczepnością. Także jedziemy sobie teraz w takim przechyle, który dochodzi do 23 stopni. W każdej chwili mogę włączyć kamerę, gdybym miał wątpliwość, natomiast niestety trzeba to zrobić z ekranu. Dzieje się to dotykowo. W poprzedniku był do tego osobny przycisk i chyba było to lepsze rozwiązanie. Mało tego, w poprzedniku napęd 4x4 można było połączyć z dieslem, co było chyba dosyć popularnym i lubianym wyborem. No teraz diesla w ogóle nie ma. Napęd 4x4 występuje tylko w wersji benzynowej. Ale ten rozkład momentu funkcjonuje tutaj relatywnie sprawnie. Oczywiście nie mówimy tutaj o jakiejś bardzo zaawansowanej technice. Dacia Duster nadal ma być prosta, a no ta technika napędu przede wszystkim relatywnie tania. Mimo to zaletą tego układu jest po prostu to, że no mamy sprzęgło wielopłytkowe, czyli nie jest to napęd dołączany na sztywno, tylko taki, który można też używać na asfalcie, na nawierzchniach o lepszej przyczepności, nie powodując naprężeń w tym układzie napędowym, tak jak to na przykład ma miejsce w wielu SUV-ach czy takich bardzo prostych samochodach z napędem 4x4, które akurat nie są oferowane na europejskim rynku, no ale gdzieś na świecie takie układy też występują i wtedy trzeba pamiętać o wyłączaniu tego napędu przy zjeżdżaniu z offroadu. Ok, zbliżam się teraz do takich dwóch zagłębień i wzniesień, które pozwalają sprawdzać, co się dzieje z samochodem w momencie, kiedy osiągany jest duży wykrzyż osi.
O, w tym momencie stanęliśmy tak, że przednie lewe koło i tylne prawe nie miało w ogóle kontaktu z podłożem. Bardzo powoli sobie tutaj podjeżdżałem. Słychać było to takie szarpnięcie. Teraz znowu. No to są po prostu hamulce. Kiedy się nie ma blokady mechanizmu różnicowego, to takie dźwięki niestety są zaprogramowane podczas jazdy offroadowej.
Dobra wiadomość jest taka, że w porównaniu ze schodzącą generacją Duster nie zdrożał. Zauważalna podwyżka cen miała bowiem miejsce już wcześniej w poprzedniej generacji i dawno też już minęły czasy, kiedy Dustera można było mieć od 40 tysięcy złotych. Za podstawową wersję TCE 100 z fabryczną instalacją gazową trzeba teraz zapłacić 79 900 złotych. Ceny 130-konnego 1.2 turbo z miękką hybrydą zaczynają się od 100 900 zł, natomiast pełna hybryda o mocy 140 koni mechanicznych kosztuje 112 400 zł. Do wyboru są cztery wersje wyposażenia, w tym dwie topowe: Extreme o outdoorowej stylistyce z miedzianymi akcentami i zmywalną tapicerką MicroCloud oraz Journey o bardziej stonowanym i komfortowym charakterze. Pytacie, dlaczego aż dwie topowe wersje? Bowiem do tej pory aż 70% klientów wybierało właśnie najbogatsze konfiguracje Dustera. Nową Dacię Duster już można zamawiać, natomiast pierwsze auta pojawią się w salonach w czerwcu.
Nowa Dacia Duster trochę przypomina mi produkty ze sklepu sportowego Decathlon. Chodzi mi o to, że ten samochód, po pierwsze w tej chwili przez ten design, przez te kolory, stał się taki bardziej outdoorowy i potrafi rzeczywiście wzniecić fascynację aktywnym spędzaniem czasu, zapuszczaniem się w jakiś lekki teren, nie tylko jeśli mówimy o wersji z napędem na cztery koła, i spełnia takie podstawowe potrzeby, ale też trochę więcej. Czyli jeżeli zaczynamy przygodę z jakimś sportem, można wtedy sięgnąć po taki dosyć podstawowy produkt, się nie zniechęcić i dopiero potem, jeżeli załapiemy tego bakcyla, na przykład offroadowego, to być może modyfikować tą Dacię Duster, założyć jej terenowe opony. Wiem, że w przypadku poprzedników też byli tacy amatorzy. Przede wszystkim jednak Dacia Duster, poza tym, że wygląda dużo lepiej niż swój poprzednik, zarówno z zewnątrz, jak i w środku, to się też znacznie lepiej prowadzi. Oferuje wyższy komfort jazdy. Naprawdę tutaj popracowano nad zawieszeniem, nad układem kierowniczym. Nowocześniejsze są multimedia, jednocześnie zachowano kilka przycisków, więc wydaje mi się, że to, co klienci Dacii zawsze sobie cenili w tych modelach, zostało zachowane. Nie jeździłem co prawda wersją z podstawowym silnikiem, tym zasilanym LPG, natomiast gdybym miał wybierać, to chyba właśnie postawiłbym na hybrydę, bowiem Ta wersja wynosi samego Dustera na trochę inny poziom niż dotychczas. Oferuje rewelacyjny komfort jazdy na co dzień w mieście przy bardzo niskim spalaniu. No i jest to też jednak debiut takich nieco bardziej zaawansowanych technologii napędowych w modelu, który dotychczas uchodził za dość budżetowy. Także szczególnie z tym napędem widzę tutaj potężny krok naprzód.